Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z moim widzem. Siema. E, nie. <laughs> Nagrywamy z moim odcinkiem, z moim widzem nowym, Kinder Niespodzianka. Mam go na liście, powiem wam moją listę nową. Antyk jeden A siedemdziesiąt, Kasper jeden dwa trzy X D sześćdziesiąt wygrali tak. Antyk jeden A siedemdziesiąt Shotket Pepper, a Kasper Gamer jeden dwa trzy X D sześćdziesiąt Gigant Mango i nowy widz Gangs. O Boże, nie umiem tego przeczytać. Może pierwszą, pierwszą jego nazwę na ten powiem wam. Kinder Niespodzianka, Kinder Podłoga Niespodzianka wygrała yy, Yy, wygra, wygrała, wygrał ten Wet, yy, wet, jak to się nazywało? Łopatą. Znaczy Boże, wygrał yy, tak. Wet, yy, wet, yy, nie wiem jak to było. Wet Sandy Balosą. Idzie sprawdzić C D, ja też idę. Ale nic pewnie nie będzie. Bo zaraz będą. O, no to git, to git. I, i widzowie, y, robię teraz chyba giveawaya za Robuxy tylko do Death Race'ów. Kupuję plus pięć y, tych takich. Plus pięć do tego worka w Death Race'ach, jak już jesteś w grze, już grasz z kimś. To plus pięć za siedemdziesiąt dziewięć Robuxów. I kupuję tylko tym, co zasubskrybowali kanał i... Zasubskrybowali kanał i... I ten, i... I ci, co dali lajka pod każdym odcinkiem. Więc teraz, więc teraz sprawdzamy sobie, co mamy nowego na działce. Tam mamy shotskele, ale to, to się nie opłaca, bo to będzie tylko tysiąc kosztować. Mushroomy posadziłem.
Na przykład tego może sprzedam. O, jest i nasz, jest i nasz Antek, który też wystąpił w naszym od-, też wystąpił w naszym odcinku, bo dołączył. I, i jak widzicie, razem mamy skina kapibara z tym Kinder Niespodzianka. We dwóch robimy dzisiaj z nimi odcinek. I mogę wam pokazać jeszcze, y, jak wygląda działka tego nowego y, widza. Tak to wygląda. I tutaj ma jakieś fajne rzeczy. Boże. <laughs> Nagrywamy. Antek poszedł sobie tam sprawdzić. Ja sobie pozbieram rzeczy, żeby je sprzedać. Oj, przypadkowo mushrooma zabrałem, ale to nic. Shotcat Coconut. To będzie kosztować drogo. Sell this. Dobra, i, i teraz zobaczymy, ile kosztuje ten mushroom. No sto tyleż tam dużo. Sprzedajemy inwentory. Dwa miliony trzysta tysięcy. Dobra. Co on robi? Gdzie ty jesteś? Jeden ci wystarczy. <laughs> Co on robi?
Dobra, sprawdzimy sobie, co jest w Gears Shopie. Travel. Goldie Sprinkle. Nie wiem, co to jest. To wiem, Favorite Turl, czyli że nikt nie może zabrać. O, Black Bunny, dzięki D P A. Dzięki D P A. Dziękuję za takie rzeczy. <laughs> A dzia, walka, walka, walka. <laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek się wybije, bo, yy, bo ja chciałem ten nagrać z widzem odcinek, yy, bo widz też miał kanał, na którym miał trzy tysiące subskrypcji. O, seedy się zresetowały. Co jest na seedach? Nic. No i... no nie wiem. Sprzedamy sobie tego doga. sześć tysięcy tylko. A gdzie jest ten? Yy... I widzowie, w razie czego nie będę tego rozdawał, bo patrzcie widzowie, co zro-, zdobyłem przed chwilą, jak była burza. czternaście milionów sześćset. Ja bym sobie już ułożył przez to, nie wiem. Ja tego nie sprzedaję, bo mam dużo kas-, kasy, mam trzysta mili-, trzy, Boże, jakie trzysta milionów? trzydzieści milionów. Mój widz tutaj się rozwija, widzę. E? Ma tu dragon fruity. Ja nie mam dragon fruitów, ale trudno. Ogó-, ogólnie mega filmy masz. Hm. Prawie jak u Jacoba. <laughs> No więc widza też pozdrawiam na tym odcinku. Nie wiem, jak się nazywa po prostu. Czekaj, zapytamy się, jak go się, jak, jak się nazywasz. Jak się nazywasz w prawdy i w m ż ż e c i u. No i czekamy. Zuza. Zuza, pozdra... <sighs> Nic. Dla pozdrowienia i a. Więc pozdrawiamy Zuzę. I nie spodziewałem się, że będę nagrywał film z dziewczyną, ale... Ale git. I tam, mi tam jakkolwiek. Dobra. Ile to kosztuje? dwieście tysięcy. No. Masz jakieś wi-, winy w Dead Railsie? Jakie winy? Czekaj, ja, o, ja, ej widzowie, co to znaczy winy? Bo ja nie wiem, o co chodzi mu. Wygrane. No, dwa. Aha. A ja zero. <laughs> Dobra, to ja sobie tutaj jeszcze pozbieram rzeczy i je sprzedamy. Dobra. Sell. I sprawdzimy jeszcze, ile to kosztuje. A macie tu worth it? U. Ja no dobra, te rzeczy już są drogie. O, pięćset tysięcy git. Jo, i mam prawie równe ten trzydzieści jeden tysięcy. A mój kolega osiem chyba. Dobra. No to typyla. Dasz mi coś? Mogę coś.
No, stoi i patrzy. Coś chyba pisze długiego. Nie wiem. Ja na starym koncie nagrywałem ten. Tego. No. I wbijajcie na mojego TikToka. Stachu, TikTok, Stachu. A ja miałem dwa tysiące. Miało. Co? Kurde, dużo. Ciekawe, jakie te tańce robiłem. Dom, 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 dom. Yy, tak, czyli widzowie, nie wiem, ale będę robił chyba live'a niedługo. Ale konto mi zbanowali. X D. Dobra. I widzowie, to chyba na tyle. Czekaj, coś mu powiem. W O Ż E G N I Z I S W I T Z A M I. Pożegnaj się. Nara. Pa, W, T Z I O W I E. Pa widzowie. I to na tyle na tym odcinku. Pa, pa. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego odcinka. Znaczy zasubskrybowanie mojego kanału.
I zalajkowanie każdego, każdego odcinka, bo rozdaję, uwaga, uwaga, w Death Race'ach plus pięć y, tych, plus pięć do torby takiej w Death Race'ach. Więc pa!